Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun.
Witam Was w kolejnym vlogmasie, już 23. I ja wstałam, Maja jeszcze, jak widzicie, sobie leży. I będę się szykować, zbierać. Kończę o 15 i potem już wolne, tak więc już naprawdę bardzo się cieszę, bo już będę miała wolne aż do 4 stycznia. Mam wolne, tak więc bardzo długo. Wy też możecie pisać, przez ile będziecie mieli wolne, kiedy potem znów wam się zaczynają lekcje albo praca, czy cokolwiek innego. Ile u was będzie trwała ta przerwa świąteczna, bo ja tak jak mówię, mam właśnie do 4 wolne i naprawdę bardzo się cieszę, wreszcie odpocznę, będę miała czas, no muszę sobie porobić porządki i tak dalej. Naprawdę bardzo dużo mam planów. Ale dobrze, na razie kończę i widzę się z wami, znaczy widzę, odezwę się do was już później. Wracam już do domu. Dostałam pięknego kwiata z okazji imienin, ale w domu już wam go dokładnie pokażę, storczyka. A teraz już idę. Już wolne mam.
Oh Christmas tree, oh Christmas tree, thy leaves are so unchanging. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, thy leaves are so unchanging. Not only green when summer's here, but also when 'tis cold and drear. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, thy leaves are so unchanging. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, much pleasure thou canst give me. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, much pleasure thou canst give me. How often has the Christmas tree
Wróciłam już do domu i pokażę wam storczyka, jakiego dostałam na imieniny od dziewczyn z pracy. On jest w sumie w wersji świątecznej.
Imieniny mam jutro, ale już z dziewczynami nie będę się widzieć, więc dostałam prezent dzisiaj. Jest w pięknej też doniczce zimowej i tu nawet ma wbitego skrzata. A liście, jak widzicie, ma, nie wiem, sztucznym śniegiem? Chyba tak, chyba to jest sztuczny śnieg. I biały. Ja w domu mam storczyka, tylko że różowego i aktualnie on nie kwitnie. A tego będę miała białego, więc bardzo mi się podoba. Majeczka też sprawdza, czy jej się podoba. No cześć kochana, tęskniłaś za mną? Nie mam smaczka. Ale potem otworzymy kalendarz, to dam ci smaczka. Więc zaraz sobie storczyka wezmę na okno. No i tą paprotkę, co miałam, to właśnie oddałam tacie, więc będę miała miejsce na parapecie na mojego storczyka. <laughs> Jak Majeczka wącha. Wąchasz, czy ładnie pachnie? Musisz sprawdzić, czy tobie się podoba, tak? Jeszcze wam pokażę pielęgnację storczyka. Zobaczcie ostatni punkt. Roślina bezpieczna dla zwierząt domowych. Czy widzisz, Majeczka? Bezpieczna jest dla ciebie. Otworzymy z Mają kalendarze. I dzisiaj po pracy jeszcze byłam na zakupach z siostrą i z tatą. Musieliśmy kupić jeszcze sporo rzeczy na święta. Takiej do jedzenia typu masło i wiadomo, tam różne rzeczy do pieczenia ciast, bo będziemy piekły chyba dzisiaj z siostrą ciasto. Mamy piec szarlotkę i jeszcze coś. Maja, czy ty widzisz numer 23, bo ja nie. I dzisiaj smaczek o smaku jagnięciny. Tobie jest obojętne, wszystkie lubisz. Poproś. Łapa. Daj łapkę. I teraz moje kalendarze. Tu stawiam, że będzie jakiś szokobons. A nie, dzisiaj batonik. Dzwoneczek. I jeszcze w Milce cukierek karmelowy. I w kalendarzu chrupeczka. Patrzymy, co mamy. Marchewkowe. Nie wiem, czy to są ciastka, dropsy, cokolwiek. Ciekawe, co będzie miał chrupek w 24. Czyli jutro. Zobaczcie, jak idealnie pasuje ten świecznik z Yankee Candle, co był wczoraj w kalendarzu, do tych świeczek. Naprawdę ładnie to wygląda. A teraz może właśnie zapalę sobie świeczki.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding and bring it out here. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. For we all like figgy pudding. For we all like figgy pudding. For we all like figgy pudding. So bring it out here. The tidings we
Pokażę Wam dzisiaj tak na szybko naszą solenizantkę. Zuzia ma dzisiaj urodziny, to znaczy można tak w sumie uznać, bo 23 grudnia ja ją dostałam kilka lat temu jako prezent pod choinkę i Zuzia w ten dzień obchodzi swoje urodziny. Dzisiaj kończy już 9 lat, tak więc wszystkiego najlepszego, Zuziu. A jeżeli chodzi o prezenty, to dostanie je jutro już pod choinkę, tak więc ja już łączę jej to święto i nie daję osobnych prezentów, tylko już jutro dostanie prezenty świąteczne i będą to wspólne już prezenty razem z urodzinowymi. I ja Zuzię dostałam w 2014 roku, czyli jest już ze mną 6 lat. Dopiero teraz zdałam sobie sprawę, że naprawdę minęło 6 lat, od kiedy mam Zuzię w domu, bo mi tak się wydawało, że naprawdę pomiędzy Sonią a Zuzią było wiele lat, znaczy nie wiele lat, tylko było więcej różnicy, zanim pojawiła się u mnie w domu Zuzia niż w stosunku do Soni. A tak naprawdę po Sonię pojechaliśmy w 2013 roku w sierpniu, bo Sonia urodziła się w czerwcu i my po nią pojechaliśmy w sierpniu, miała 2 miesiące. A Zuzię miałam w 2014 roku w grudniu. Czyli już 6 lat właściwie Zuzia jest ze mną. Także naprawdę długo. Zrobię sobie teraz herbatę po raz pierwszy w moim nowym kubeczku. A Maja czeka za mną w kuchni, jak sobie zrobię herbatę. Już poszła.
The first Noel the angel did say was to certain poor shepherds in fields as they lay, in fields where they lay keeping their sheep on a cold winter's night that was.
No daj bałwanka. Nabawię się z Majką. Rzucam jej pluszaki. Majeczka stęskniona, bo wczoraj krótko byłam w domu. Ale już będziemy miały więcej czasu dla siebie, tak? Do 4 stycznia. Jeszcze gryziesz bałwanka? Razem z Majeczką na nadchodzące święta Bożego Narodzenia życzymy Wam wszystkiego dobrego, spełnienia marzeń, ale przede wszystkim zdrowia, szczęścia i żeby te święta były w gronie rodzinnym, oczywiście jak najbliższym, bo wiadomo, że nie możemy wyjeżdżać i jest ten czas jaki jest. Ale mimo to mam nadzieję, że będą te święta dla Was szczęśliwe i rodzinne. I też, że znajdziecie czas właśnie w te dni dla swoich zwierząt. Chrupciu też Wam życzę wszystkiego najlepszego. Dużo zdrowia, szczęścia, radości, dużo pewnie jedzenia, dużo wypoczynku. Tak, Chrupcio, czego jeszcze życzysz? Wszystkim chomiczkom też dużo zdrowia życzymy. Pieskom, świnkom, kotkom i wszystkim zwierzętom, oczywiście rybkom. O, Maja się dobije do drzwi, więc chowam Chrupcia. Chrupek, jeszcze chcesz coś dodać? Ja powiem dopiero coś w Wigilię. Dzisiaj jeszcze nic nie będę mówił. Chodź tutaj, Gutek, przywitaj się ładnie. Gucio, jutro przemówisz ludzkim głosem? Chyba nie przemówi.
Zobaczcie, jaki zdenerwowany. Teraz będziemy piekły z siostrą szarlotkę na święta. Na cieście kruchym. Tu już są jabłka. I Maja oczywiście też nam towarzyszy w świątecznych przygotowaniach.
Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol, fa la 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 la.
Odpowiem na kilka pytań od Melisy 11. Jakie jest Twoje ulubione danie? Więc ciężko mi jest wybrać jedno, ale bardzo lubię placki ziemniaczane, pizzę i frytki, więc nie wiem, które z tych. Który kalendarz adwentowy do tej pory Ci się podoba najbardziej? Z tych, które miałam, no to ten z Yankee Candle był moim ulubionym. Czy planujesz jeszcze zwierzątko? Na ten moment nie, ale jeżeli będę miała w planach jakieś, to myślę, że będą to rybki i większe akwarium, albo drugi chomiczek, ale to jeszcze na pewno nie teraz, to jakieś odległe plany. Ile Maja ma lat? Maja ma 7 lat. I serdecznie Cię pozdrawiam i dziękuję za pytania. I również bardzo Wam dziękuję za wszystkie komentarze i już za życzenia świąteczne, bo niektórzy już pisali. Bardzo Wam dziękuję. I teraz jeszcze odpowiem na kilka pytań od Lenka i Lulek. Czy pokażesz na filmie ulubioną zabawkę Mai? Myślę, że to jest ta. Nie wiem, co to jest tak żółto, ale no to jest ta wiewiórka. I kolejne pytanie. Czy Sonia i Maja są tej samej rasy? Tak, to pinczery miniaturowe. Jakie jest twoje ulubione zwierzątko? Pies. Ulubiony owoc? Kokos. Ile twoje zwierzaki mają lat? To tak. Sonia ma 7,5, Maja ma 7, Zuzia ma 9, Chrupek i Gucio to mają jakoś po pół roku, znaczy no pół roku mają chyba, no tak gdzieś mniej więcej. Jeżeli ten filmik Ci się podobał, zostaw łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnym vlogmasie, czyli już jutro ostatni vlogmas.